Na cykl biegów i program Biegaj z nami zaprasza Powiat Pilski.
Małymi krokami zbliżamy się do połowy biegowego cyklu. Uczestnicy Biegaj z nami już za chwilę wystartują w szóstym krosie nieżychowskim. Dystans krótki wydawałoby się, bo tylko trzy i pół kilometra. Czy jednak będzie to spacerek? Przekonamy się już niebawem. Poznaliśmy już zwycięzcę krosów w Nieżychowie, jest nim pan Dariusz Kowalski ze Złotowa. Panie Dariuszu, ogromne gratulacje w wyniku, no, który trzeba powiedzieć jest rewelacyjny, dziesięć czterdzieści osiem. Z takim czasem kończy pan swój dzisiejszy bieg, pomimo choroby, prawda? Czyli tutaj możemy mówić, że jest to podwójnie dobry wynik.
Tak, witam, dziękuję za gratulacje. Znaczy no troszeczkę podjąłem ryzyko na trzecim już kilometrze, ale no, jest to krótki dystans mimo wszystko, także tutaj nie ma co dużo kalkulować, trzeba po prostu podjąć decyzję. Lat już mam sporo, także nie mogę czekać, aż z młodymi będę się ścigał na końcu, tylko muszę lecieć to, co mam w sobie, próbować. Pogoda, znaczy nie, nie tyle pogoda, co choroba mnie nie zmogła, jednak przetrwałem, aczkolwiek kosztowało to sporo sił.
Panie Dariuszu, trzy okrążenia były tutaj w Nieżychowie. Lepiej się biega panu takie właśnie biegi, gdzie poznajemy tą trasę i wiemy, na którym kółku, że tak powiem, przygazować, czy raczej woli pan takie jedno, jedną pętlę, gdzie biegniemy praktycznie cały dystans?
Ja się wywodzę ze stadionu, także kółka zawsze były moją yy, tak zwanym, obiegany jestem na kołach, na okrążeniach, czyli biegając biegi średnie, zawsze są to okrążenia na stadionie i zawsze człowiek czuje się, uważam, że każdy się czuje bezpiecznie, jeżeli wie, gdzie jest w danym momencie, to, także można układać swoje możliwości do stosunku do dystansu, bo jak jest jedna pętla, to zawsze niekiedy jest różnie po prostu. Ja gdzieś tutaj taki małym współorganizatorem tego biegu jestem, jestem pierwszy, który tutaj z, z kolegą Leszkiem, to jest mój zresztą notabene pierwszy trener. Przyjechaliśmy, jak bieg upadł między Białośliwiem a Nieżychowem, wymyśliliśmy tutaj bieg, żeby w tej szkole coś się działo, czyli bieg, żeby kontynuować, bieg był tutaj dwadzieścia już parę lat się biegi odbywały, także Ta inauguracja, co powstała, jest to dopiero szósta edycja, ale wiemy, że już biega prawie dwieście ludzi, także myślę, że bieganie wciąż kultywuje się w tej małej miejscowości i oni z tym żyją. Jest to fajna impreza szkolna, myślę, że tylko trzeba im gratulować. I pani dyrektor nowej, która też podjęła temat, jest, to jest jej pierwszy bieg i myślę, że wyszedł bardzo fajnie, także trzeba im pogratulować imprezy.
Pani Aniela Zapiec to uczestniczka, która wystąpiła w każdym etapie powiatowego cyklu Biegaj z nami. Pani Anielo, świetny wynik, godny pozazdroszczenia. Wystąpiła Pani w każdym, tak jak tu wcześniej wspomniałem. Proszę powiedzieć, jak wyglądały te biegi poszczególne w tegorocznej edycji, co się udało nabiegać.
W zasadzie to już mój drugi cykl, bo w ubiegłym roku zaliczyłam wszystkie cztery biegi w cyklu powiatowym i w tym roku z nadzieją taką, że będą wszystkie tak samo zaliczone. Pierwszy rozpoczął się oczywiście, jak wszyscy wiemy, z Krzatuszu. Bardzo dobrze mi poszło, dwie minuty lepiej niż w zeszłym roku, także w mojej kategorii wiekowej jestem bardzo zadowolona.
Drodzy Państwo, chyba powinniśmy mówić tutaj, że pani Aniela może nazywać się zwyciężczynią, bo nie chodzi w tych biegach o to, aby wygrywać, aby ukończyć każdy wyścig, co potwierdza pani dzisiaj. Pani Anielo, zapytam w takim razie o ten cross dzisiejszy. Słońce ładne, jednak ta pogoda nie jest chyba najlepsza dla biegaczy, prawda?
No na pewno, lubimy chłodniejsze dni, nawet niekiedy jak jest lekka mrzawka, to się świetnie biega. Natomiast przy dzisiejszej pogodzie, kiedy jest parno, dosyć ciepło, to ratują nas te drzewa, które dają cień i wtedy się świetnie też biega.
Pani sobie świetnie dzisiaj z tym poradziła. Było jakieś założenie na dzisiejszy wyścig? Widzę, zegarek na ręce jest, także z pewnością jakiś czas.
To jest standardowe, to jest tylko taki kontrolny czas, żeby określić, czy się ma tempo na właściwy kilometr. Nic ponadto. Dla mnie jest ważne to, żeby w zdrowiu dokończyć każdy bieg.
I tego pani serdecznie życzymy. Bieg Olka w Wyrzysku jest kolejnym etapem powiatowego cyklu. Z pewnością będzie chciała pani tam również pokusić się o dobry wynik.
Oczywiście, z tym, że tam są podbiegi, trzy duże podbiegi. W ubiegłym roku udało mi się, mam nadzieję, że tym razem też mi się poszczęści.
Ze mną jest Michał Płatników, jeden z szczęśliwych uczestników biegu, w zasadzie crossu w Nieżychowie. Michał, to jest twój pierwszy udział w powiatowym cyklu Biegaj z nami. Tak. Pierwszy, miejmy nadzieję, nie ostatni. Powiedz, jak ta trasa? No niby odcinek nie za długi, ale mógł chyba sprawić dużo problemów.
Odcinek nie za długi, jednakże wymagający. Bieg pod górkę, przełaj po lesie, jakiś grunt utwardzony, trochę betonu, także można było się pobawić.
Jak idzie, powiedz, z tym bieganiem, bo wiemy, że twoja przygoda nie trwa długo. Czy te wyniki się poprawiają, dystansy, dystanse się wydłużają?
Tak, tak, jak najbardziej. Potrafię przebiec już prawie dwadzieścia kilometrów.
Gdzie na początku dwa kilometry to był ogromny problem pół roku temu. No i dużo schudłem, to też jakby, to, jest, to był mój główny cel, żeby zacząć biegać.
Michał, to w takim razie czekam teraz na obietnicę, że na tym pierwszym biegu e, Biegaj z nami się nie zakończy. Następny jest Wyrzysk. Czy zobaczymy cię tam? E, tam będziesz mógł pokazać się właśnie w twoim koronnym dystansie, czyli dziesiątka.
Na pewno będę, bieg Olka, dziesięć kilometrów na sto procent.
Pan Lech Kowalski to osoba, bez której cross w Nieżychowie nie mógłby się odbyć. Panie Lechu, początki tego ważnego dla tego miasta biegu. Jak zawsze te początki są najtrudniejsze, prawda? Jak było z tą historią e, tych zawodów?
Powiem szczerze, te zawody są kontynuacją jeszcze odleglejszej historii, to znaczy w dziewięćdziesiątym drugim roku powstał bieg imienia Bohaterów Krainy na trasie Białośliwe-Nieżychowo, trasa około ponad siedem kilometrów. Powiem szczerze, to był jeden z najstarszych biegów wtedy w rejonie pilskim. Jedynie pilska była może piętnastka i bieg Nojego z Wielenia to były starsze biegi. No ale ten bieg był kontynuowany przez piętnaście lat. Później no, rezygnacja nastąpiła ze względów finansowych. Po roku przerwy postanowiliśmy wspólnie z Darkiem Kowalskim, no, obecnym zwycięzcą, tak samo absolwentem tej, tej szkoły i, i tak dalej, no, podjąć starania, żeby jednak w tej miejscowości był bieg. No i wpadliśmy na pomysł, żeby to był cross tutaj na terenie szkoły i, i miejscowości. No i tak powstał pierwszy cross nieżychowski. Dzisiaj jest szósta edycja tego biegu, natomiast powiem tak, że pan Druszcz poprosił mnie, żebyśmy ten bieg przyłączyli do biegów pilskich. No i, i również był przyłączony, także jest w tej grupie biegów pilskich Biegaj z nami i no muszę powiedzieć, że jest on starszy od tej, od tej edycji pilskiej o, o jeden rok. Frekwencja wzrasta, najważniejsze, że ludzie biegają, że dzieci, jest kategoria dla podstawówek, kategoria dla gimnazjów, kategoria uczniów, bo to jest najważniejsze. No jest to naj, najprostsza, że tak powiem, forma ruchu, najtańsza, najzdrowsza, też idą wyniki za tym.
A oto wyniki szóstego krosu nieżychowskiego w kategorii mężczyzn i kobiet. Jego rekord życiowy w maratonie to dwie godziny osiemnaście minut czternaście sekund. Biegał i triumfował w Polsce oraz poza granicami naszego kraju. Od czterdziestu lat w branży, najpierw po jednej, teraz po drugiej stronie barierki. Kiedyś przybiegał do mety, dziś zaprasza na linię startową młodszych biegaczy. Henryk Paskal podzieli się z Państwem swoim doświadczeniem, jak przygotować się i o czym należy pamiętać przed startem w zawodach biegowych.
Dzień dobry Państwu. E, witam w kolejnym odcinku programu Biegaj z nami. E, chcę udzielić kilku porad związanych e, z udziałem w zawodach biegowych. Przede wszystkim e, trzeba wziąć pod uwagę, że w każdy weekend w Polsce jest w tej chwili organizowanych kilkadziesiąt biegów. I mając jakiś plan startów w imprezach, pamiętać o wcześniejszym zgłoszeniu się, bo, bowiem wiele biegów w tej chwili zamyka już listy startowe wcześniej z uwagi na limity czasowe, limity ilościowe. Kolejna sprawa to jeśli już jesteśmy na liście startowej danego biegu, to przyjechać z dużym wyprzedzeniem, bo to, co teraz się dzieje, widzimy na każdym biegu kolejki przy rejestracji, odbieraniu numerów startowych, niepotrzebny stres przed startem. To można sobie inaczej zorganizować, nawet skorzystać z noclegu, jeśli to jest miejscowość oddalona od naszego miasta dość daleko, to nie jechać w dniu startu, bo to raz, że zmęczenie, dwa, że niepotrzebny stres przy rejestracji, odbiorze pakietów startowych. Trzeba pamiętać o rozgrzewce, krótkiej rozgrzewce, żeby przygotować organizm do danego biegu. No i na start no co najmniej dziesięć minut wcześniej być już na starcie, bo też widać, że w ostatniej chwili przychodzimy i nie możemy już wejść na, na, na miejsce startu, bo część miejsc jest już zajęta. Przede wszystkim musimy się ustawić we właściwej strefie, strefie wynikowej. Na, jeśli biegamy półmaraton czy maraton, to są strefy podzielone na, na, dla zawodników, na jaki wynik jest planowany ich bieg. Jeśli planujemy przebiec półmaraton w dwie godziny, to tam się ustawiamy, bo jeśli zaczniemy za szybko, to niestety później będziemy cierpieć, nie możemy nie ukończyć biegu. Nie będzie to dobrze dla, dla naszego organizmu. W tej chwili dużo biegaczy, początkujących szczególnie, popełnia ten błąd, że ustawia się z kolegą, z sąsiadem, no i on już ma jakieś doświadczenie, ten nie ma, no mówi, dasz sobie radę. No niestety czasami to się kończy bardzo źle, zasłabnięcie, szczególnie jeśli pogoda jest niesprzyjająca, gorąco, no to tym bardziej e, mamy problemy z utrzymaniem tempa i jeśli nie wiemy dokładnie, na, na ile jesteśmy tak przygotowani, tak solidnie, to lepiej zacząć wolniej, łatwiej pokonamy ten dystans. Ostatni posiłek przed startem już nic nie daje, on już energetycznie nam nie pomoże, a więc e, teoria, że trzeba się dobrze najeść przed biegiem, no nie sprawdza się. Po prostu trzeba zjeść lekkie śniadanie, Na dwie, trzy godziny. Nie jeść na pięć godzin, bo już będzie żołądek pusty. No, trzeba coś mieć w żołądku, ale to nie musi być śniadanie bardzo obfite, jakieś ciężkie, lekkie śniadanie, żeby żołądek był napełniony. Te, to śniadanie nam nic nie pomoże. Kolacja, tak. Kolację trzeba zjeść dobrą, kaloryczną. No i też ostatnie dwa tygodnie przed startem, jeśli to jest maraton czy półmaraton, no powinien być regularne, dobre, treściwe odżywianie, urozmaicone, dużo warzyw, witamin, no, mięso, węglowodany, przede wszystkim węglowodany. W tej chwili to jest taka moda na każdym biegu, praktycznie na każdej imprezie biegowej jest tak zwana pasta party, że organizator zabezpiecza zawodnikom makaron przygotowany z sosem, smaczny, z różnymi dodatkami, są banany, owoce, jakiś napój. Oprócz tego no, trzeba zjeść jeszcze wcześniej niż ten makaron, zjeść jakiś obiad. Nie ma takich stałych receptur. Na śniadanie bym proponował bułeczkę, dżemik czy dwie bułeczki, nie jeść jakichś szynek, kiełbas ciężkostrawnych, bo to już nam nic nie pomoże, a tylko będziemy obciążać niepotrzebnie żołądek. Nie można się nawadniać w ostatnim dniu, bo to już niewiele da. Systematyczne, po każdym treningu, wracamy z treningu, czy nawet przed treningiem, jeśli są upały, pijemy albo napój izotoniczny, który nam no, pasuje, odpowiada, nie powoduje jakichś zaburzeń żołądkowych i trzeba to robić regularnie. Do, jednorazowe wypicie butelki napoju izotonicznego niewiele da. To trzeba robić regularnie, żeby organizm był, miał ten zapas witamin. Picie napojów izotonicznych i wody jest bardzo ważne. Mimo te, że możemy sobie mówić, że na początku nie musimy pić, bo nie, nie, nie czujemy takiej potrzeby, ale jednak trzeba pić. Powiem, po już dziesięciu piętnastu kilometrach, jeśli biegamy maraton, już będzie za późno podawanie napojów, a więc pić od pierwszego punktu nawadniania, jaki będzie na trasie. Najlepiej wypić wszystko, co jest w tym kubeczku. One nie są aż takie duże, tam zawartość jest sto miligramów raptem, także to jest, każdy może łyknąć. Tylko właśnie problem jest, jak jest dużo ludzi, to no, poczekać po prostu, a najlepiej w tej chwili są specjalne bidony, że można ze własnym bidonem biec, napełnić go napojami, które pijemy na co dzień. Przede wszystkim, jeśli nie znamy dokładnie, jaki napój izotoniczny jest podawany na punkcie, to mieć swoje napoje i to wtedy jesteśmy e, no, zabezpieczeni. W razie nie zdążymy wziąć kubka, czy zabraknie, bo często za-, zabraknie wody czy napoju izotonicznego, no to mamy własny. To jest najlepsze zabezpieczenie. Ja jako organizator widzę, co jest po biegu, że ulice są tak zaśmiecone tymi kubeczkami, no ale na to nie ma rady. To jest niestety na całym świecie tak jest, że gdyby każdy zawodnik miał szukać pojemnika na, na te właśnie kubki, no to też nie, traciłby na, na prędkości biegu, a więc niestety no, trzeba rzucić ewentualnie na pobocze, Bo one faktycznie po jezdni, po tych kubkach też niezbyt wygodnie się biegnie, bo one raz, że przeszkadzają w czasie biegu, można się pośliznąć. No lepiej odrzucić gdzieś bezpiecznie na bok, ale nie, nie rzucać wszystkich kubków na, na środek jezdni. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do biegania, do udziału w zawodach. Nie zniechęcać się trudnościami, pierwszymi treningami. Na pewno będzie dobrze.
Za uwagę dziękuję Powiat Pilski, współorganizator cyklu Biegaj z nami.